W następnym odcinku.
Mm-mm.
Cześć, witamy w, nas- w drugim odcinku pod tytułem Jak ładnie się pomalować, po, <laughs> uczesać do szkoły. Przedstawimy to na dwa sposoby. Moja koleżanka jeden, a ja drugi. Oddaję jej głos.
E, e, dziękuję. E, pokażę Wam, jak łatwo i ładnie e, uczesać się do szkoły, jeżeli ktoś ma długie lub takie średnio, e, średnie włosy. E, zaczynamy od rozczesania. Jak ktoś ma spinkę, ja na przykład e, nie mam, to odgarnijcie grzywkę do tyłu i trzymajcie. I teraz bierzecie włosy na bok. Puszczacie grzywkę i y, robicie sobie grzywkę na przykład, tak. U mnie nie widać chyba tego. Tak właśnie wygląda mój fryz do szkoły. Oddaję głos mojej koleżance obok.
Dobrze, ja zaprezentuję na przykład fryzurę z dwoma kiteczkami krótkimi z tyłu. Oczywiście dla dziewczyn z takimi długimi włosami jak moje, czyli tak, no tak jakby do ramion. Wiecie, o co mi chodzi. Oczywiście muszę ściągnąć okulary. Dobrze. Bierzemy grzywkę, odgarniamy tak do przodu. I oczywiście trochę włosów z boku, po jednej i po drugiej stronie. Trzymamy je sobie z przodu. Potem dzielimy sobie włosy z tyłu na pół. Wygładzamy tak, żeby nie było żadnych takich grudek, żeby się nas nie wyśmiali. I wiążemy jedną kiteczkę. Oczywiście sobie zaciągamy gumkę. Następnie możemy już na tę stronę przyłożyć naszą grzywkę. I robimy drugą kitkę.
Postarajcie się, żeby, to był, żeby te kiteczki były równe i na tej samej wysokości. U mnie nie będą równe, ponieważ ja nie widzę, co robię. Zawsze mam lusterko z tyłu i staję przed kamerą. Dobrze. Potem czeszemy sobie tak o włosy jakby do przodu. Z jednej strony zostawiamy sobie trochę, a na drugą czeszemy sobie całą resztę. Robimy grzywkę puszystą, czyli dobrze ją rozczesujemy, żeby była dobrze rozczesana. I puszczamy tam te włosy. Staramy się, żeby te włosy nam się tak nie roz... o tak o, jakoś nie rozdwajały, bo to brzydko wygląda. Możemy sobie z, jed... z, z tej strony zostawić trochę więcej i tutaj jeszcze tak przeczesać. Dobrze, to jest moja. Oczywiście postarajcie sobie tak ułożyć włosy, taką grzywkę, taką puszystą jak moja koleżanka wcześniej, ale ja tutaj nie mam odpowiednich rzeczy, bo zapomniałam oczywiście wziąć z łazienki. Dobrze, te kiteczki oczywiście po, po, potem sobie poprawiamy, a grzywkę można też zrobić na dwa sposoby. Tak jak ja mam teraz, lub wszystkie włosy, które sobie zostawiliśmy, odgarnąć na jedną stronę. I potem jest nam potrzebna jeszcze wsuwka, ewentualnie można sobie ją tutaj wpiąć, żeby to tak wyglądało. I tutaj sobie włosy wygładzić. A oczywiście, ja zrobiłam to na odwal, ale widzę tylko mi widzę, że w miarę równo mi te kiteczki wyszły. To tak wygląda z tyłu. Nierówne, co nie?
O nie.
Równe. Dobra. Mówię wam, że ja to zrobiłam tak nierówno. I oczywiście to jest moja fryzura do szkoły. Najczęściej sobie tak układam grzywkę, czapka na łeb i jazda. Dobrze, w następnym odcinku pokażemy wam.
Tak jak koleżanka właśnie powiedziała, w następnym odcinku pokażemy Wam, jak e, nasza własna siostra nas maluje do szkoły <laughs> albo na jakiś bal.
Yy, oczywiście jeszcze do tych naszych fryzur można dodać makijaż z tamtego odcinka. Do widzenia, pa!
A przy okazji możemy jeszcze zmienić, że będziemy czesać własną siostrę. Do, do zobaczenia!
To może być niespodzianka. Nigdy nic nie wiadomo. Pa!
Pa!